No miejmy nadzieję, że on po tych kilku skokach słabszych poradzi sobie z tymi warunkami.
Poradzi sobie to.
Na razie wiatr pokazuje około 6,7 metra na sekundę. Teraz wzmógł się ponad metr. No i być może Maciek to wykorzysta. Jest szansa walczyć nawet o podium dzisiaj. Maciej Kot, drugi finałowy skok reprezentanta Polski. Czwarte miejsce po pierwszej serii. Dobry, znakomity skok Maćka. Brawo! No już nie będzie liderem Andreas Wellinger, bo tym liderem będzie Maciej Kot. Nie było podmuchu jakiegoś huraganu pod narty, 1,2 metra na sekundę, a więc 9,8 punktu odjęte, 110,5 metra, noty za styl, 19, 2, 3, 18,5. Maciek jest w tym momencie na pierwszym miejscu, czyli znów będzie albo podium, albo bardzo blisko podium reprezentanta Polski. Brawo Maciek!
No, czwarty w tym sezonie już był, trzeci jeszcze nie, no więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dzisiaj na tym podium stanął, chociaż ja oczywiście życzyłbym sobie, żeby to było jeszcze wyżej, żeby to było trzecie, drugie, a może i pierwsze miejsce, no ale o tym za wcześnie na razie mówić, bo jeszcze trzech świetnych rywali czeka na oddanie skoków finałowej serii.
Ale aż 14, 15 punktów przewagi ma nad Wellingerem Maciek, a więc to był świetny skok.
No i teraz Stefan Kraft, ten, którego tutaj obawiają się wszyscy, kapitalna forma reprezentanta Austrii. Jak daleko on pofrunie, też daleko, ale bliżej! Bliżej, a więc przegrywa z Maćkiem. Podwójnie sprzyjająca nam okoliczność, bo po pierwsze Maciek będzie na podium, a po drugie odbiera punkty Kraftowi i w ten sposób jakby niweluje przewagę, jaką wypracowuje sobie Austriak nad Kamilem Stochem. Kręci głową Stefan Kraft, nie wyszedł mu ten skok, on o tym wie. No, co prawda 107 metrów wielu zawodników wzięłoby z pocałowaniem obydwu nart, ale myślę, że Tyrolczyk tutaj liczył na więcej, zwłaszcza po tym wybornym, świetnym konkursie, po tym świetnym skakaniu, jakie zaprezentował wczoraj, no i dzisiaj w kwalifikacjach.
No i które miejsce dla Stefana Krafta? Drugie, tak, no ale przegrywa o 4 punkty z Maćkiem, a więc to są 2 metry różnicy.
Drugie, no bo
Brawo Maciek, jest podium, było już zwycięstwo, było drugie miejsce w tym sezonie.
trzecie podium jest.
Na pewno trzecie podium jest, ale który jego stopień zależy od tego, jak zaprezentują się Daniel Andre Tande i Peter Prevc. Na razie Norweg.
Och, szybki też. Ale bliżej jej!
Ale bliżej, brawo Maciek. No, Tande miał szansę na to, by znaleźć się na podium, ale czy się znajdzie? No zobaczymy. Ostatnie konkursy reprezentanta Norwegii to miejsca trzykrotnie czwarte, siódme, piąte, szóste, czyli w zonie pięciokrotnie stawał na podium, dwa razy zwyciężając i czterokrotnie zajmując drugie miejsce. Teraz 104,5 metra, aż 14,3 punktu odjęte za wiatr. Oceny od sędziów 18, 18,5 punktu. No i wydaje się, że to będzie trzecie, czwarte nawet miejsce.
Będzie trzeci chyba. Czwarte nawet.
No więc Maciek Kot w najgorszym razie drugie miejsce po raz drugi w tym sezonie. Kraft na razie drugi, Wellinger trzeci, a Kamil na piątym miejscu, Kubacki na miejscu siódmym.
No, czyli Dawid pewnie będzie dziewiąty, Kamil szósty. Pytanie, który będzie Maciek. On już raz w tym sezonie dzielił pierwsze miejsce na podium właśnie z tym zawodnikiem. Peter Prevc musi tu skoczyć około 109 metrów, aby zwyciężyć. Na pewno stać go na to. Zobaczmy, czy poradzi sobie Słoweniec. Trochę słabsze ma warunki niż w pierwszej serii. Brawo Maciek, jest zwycięstwo! Nieładnie cieszyć się z cudzego niepowodzenia, ale nas cieszy w tym momencie najbardziej to, że zwycięża dzisiejszy konkurs Maciej Kot.
O tak, niepowodzenie rywali, ale przede wszystkim znakomita postawa Maćka, no bo skoczył rzeczywiście rewelacyjnie, zarówno w pierwszej serii, w której miał 108,5 metra, jak i w drugiej, w której uzyskał 110,5 metra, a więc dwa znakomite skoki naszego zawodnika. No i mamy już samodzielne, a nie ex aequo zwycięstwo Polaka w konkursie o punkty Pucharu Świata. Drugie w tym sezonie, pierwsze miejsce i w ogóle w karierze Maćka. No i to jest, proszę Państwa, znakomita informacja. Peter Prevc tym razem.